takim rozwoju zdroworozsądkowym osobistym, prawda? Odciętym od tych wszystkich ideologicznych podłoży, to jakie byłyby twoje rady? Jak należy właśnie podejść do kwestii tego rozwoju osobistego? Jak najlepiej spożytkować swój czas?
No, znaczy z perspektywy czasu obserwuję i to dziwnie zabrzmi, lepiej mnie nie naśladować. Z różnych powodów osoby, które znają mnie prywatnie, wiedzą, o co chodzi. Ja by tu nie będę drążył tematu, ale jest sporo błędów, które człowiek popełnił jako młoda osoba, których no dzisiaj ten człowiek, który jest bardziej odpowiedzialny za siebie, za życie, za innych, tego nie postąpi tak.
A jeżeli miał, nawet to niby związane z twoim, jakby z odniesieniem do twojej historii, ale takie generalne wskazówki właśnie a propos rozwoju. To dla ciebie jest właśnie takimi najważniejszymi punktami, które powodują, że się rozwijasz.
Na pewno praktyka. Bo jakiś czas temu nawet Krzysiek Piekarz, który był gościem u nas w programie, powiedział ciekawe zdanie, ale to chyba było przed albo po nagraniu, że jeżeli praktycznie podchodzimy do tematu i praktycznie dotkniemy błędu, to bardzo długo to pamiętamy. I to jest chyba ta złota wskazówka, którą bym dał każdemu.